Sponsorem magazynu Darz Bór jest organizator międzynarodowych targów Hubertus Expo w Warszawie. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R osiem. Sponsorem magazynu Darz Bór jest Fjällräven, producent odzieży myśliwskiej. W dzisiejszym odcinku magazynu Darz Bór kontynuujemy naszą wizytę na drugich dolnośląskich mistrzostwach w wabieniu drapieżników. Tym razem Sławek Pawlikowski opowie o wabikach, których używa podczas polowania na drapieżniki. Dowiemy się też nieco więcej o samych zasadach zawodów, a następnie ruszymy na popołudniowe łowy z jednym z wabiarzy, aby podejrzeć jego kunszt w pięknych okolicznościach przyrody. Na koniec odwiedzimy uroczysty pokot i zobaczymy, co dzielnym myśliwym udało się pozyskać. Zapraszamy. W poprzednim odcinku, goszcząc na Dolnośląskich Mistrzostwach Wabiarzy Drapieżników, poznawaliśmy u boku Sławomira Pawlikowskiego tajniki posługiwania się wabikiem. Podczas porannego wyjścia mieliśmy tylko jeden kontakt z lisem. Potem łowisko prawie ucichło, gdyby nie sarny, które spotkaliśmy podczas drogi powrotnej. Wygląda na to, że poranne polowanie można uznać za zamknięte. Dlatego nadarza się dogodna okazja do krótkiej pogawędki na temat tych wszystkich skomplikowanych instrumentów, jakie Sławek zabiera ze sobą do lasu.
Więc tak, zacznijmy może od takiego najbardziej yy, no, wrzeszczącego, tak <laughs> można powiedzieć, czyli przypominającego troszeczkę dźwięk tego Predatora, bardzo modnego w tych czasach. Yy, no, on właśnie się sprawdza na, w takich sytuacjach jak teraz, czyli przy takim, no powiedzmy, że dzisiaj wiatr jest taki dość mocny, nie?
Jest.
Szumi, szumi, yy, te drzewa tu za nami, słychać, tam ocierają się jedno o drugie, więc no na pewno to przeszkadza lisowi w, w słyszeniu tego wabika jakiegoś takiego bardziej delikatnego, a ten, no tak jak żeśmy tutaj przedtem próbowali, no jest dość głośny, więc w takich sytuacjach jest dobry. Natomiast yy, kilka razy próbowałem na taki wabik. To jest wabik, który znowu jest taki bardziej delikatny. No takie klasyczne kniazienie właśnie zająca.
Zademonstruj. A teraz weź ten drugi, ten krzyczący i żebyśmy różnicę mieli.
No ewidentnie.
Ewidentnie. No jeszcze mamy trzeci. Też jeszcze ma taki troszeczkę wyższy dźwięk, jak, ale też taki głośny jest.
Taka panika totalna.
Taka panika, dokładnie, dokładnie. Także te dwa wabiki akurat są na dzisiejszą pogodę lepsze niż ten może. No ale niestety i tak nic to nie daje. Przypuszczam, że właśnie przyczyną jest ta zmienność kierunku wiatru. No lis nie może się zdecydować na podejście w takiej sytuacji. Nawet, nawet może być gdzieś od nas sto metrów do dwustu metrów, krążyć dookoła nas, ale nie wyjdzie nam z żadnej strony, ponieważ no, ten wiatr kręci. No i tyle.
Sławek zademonstrował też mały, cichszy wabik, którego używa podczas mniej wietrznej pogody.
To jest tak naprawdę wabik na słonki, <laughs> ale ja sobie go przysposobiłem do wabienia lisów. No powiedzmy słonka jak psyka, robi coś takiego. A ponieważ troszeczkę zmieniając tą intensywność tego, tego dmuchania, no przypomina to właśnie myszy, takie nornice go przeganiające się. No, przy takiej pogodzie to myślę, że ten wabik nie jest dalej słyszalny jak na sto metrów, sto pięćdziesiąt.
A lis z jakiej odległości można usłyszeć?
Ten, ten, ten wabik, ja myślę, że nawet z trzystu metrów przy takiej ciszy totalnej będzie go słyszał spokojnie. Ja wczoraj próbowałem wieczorem i były efekty dobre, no trochę za ciemno już było, żeby cokolwiek strzelić, ale lisy miałem dwa na ten wabik. Bardzo blisko mi przyszły, bo akurat wabiłem zambony, więc yy, jednego, którego spudliłem niestety, yy, <laughs> za blisko był, <laughs> gdzieś na sześć metrów mi przyszedł, więc, więc skuteczność dobra. No drugiego miałem tak gdzieś na trzydzieści metrów, ale bardzo krótko mi się tylko przebiegł przez taką polankę i, i schował się z powrotem w gąszczu. No także, no, można powiedzieć, jakieś efekty były wczoraj, ale wczoraj nie było takiego wiatru właśnie. To trzeba podkreślić, że wczoraj był wiatr dużo słabszy.
Czas kończyć poranne wyjście, wszak minęło już południe. Najwyższa pora wracać na obiad, zanim burczenie w brzuchach kolegów przywabi jakiegoś odyńca. W bazie wypadowej zawodów, czyli w ośrodku hodowli zwierzyny w Złotówku, jest już część uczestniczących w zawodach wabiarzy. Kolejni właśnie wracają, a wśród nich i tacy, którzy będą mieli co położyć na pokocie.
Słuchaj, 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 powiedz mi, co ty tam nabałaganiłeś?
No udało się.
Ale co się udało?
No strzelić lisa.
Ale jak?
No po prostu dzisiaj karty rozdawał wiatr, no i ciężko było cokolwiek zawabić, no naprawdę. No,
Ale słuchaj, tak zauważyliśmy jedną rzecz, że ty to miałeś, jak to się mówi, doping, jakieś tu elementy wspomagające na polowaniu, bo jak wysiadłeś z samochodu, to była koło ciebie Diana.
no tak w zasadzie od, do, do dzisiaj będę ją zawsze brał ze sobą. Jak tylko będę mógł.
Mówisz?
Jak tylko będę mógł. No bo mnie się, mnie się, mnie, mnie się wydaje, że, że obecność takiej ładnej kobiety to zawsze człowieka tak, wiesz, no.
No wiesz to, no bo właśnie jest takie podejrzenie, że, że, że...
No taki doping po prostu, no. Chcę pokazać się, że jestem łowcą prawdziwym, kobiecie, że wiesz, no. No, no, no.
Nie, słuchaj, bo podejrzenie jest takie, że wszyscy za, w nocy, czy tam wieczorem, to sami faceci byli, a ty gdzieś, gdzieś tą dziewczynę miałeś schowaną, trzymałeś za kolano i udało ci się strzelić.
No. No nie do końca za kolano, bo jeszcze tu, bo tu, je, a, a, <laughs> tu był, tu jeszcze był anioł stróż.
Tak, tak. Za kolano, jedną ręką tam tylko sięgał, ale nie mógł tam.
Powiedz, na co zwabiłeś tego lisa?
No to tradycyjnie, na Predatora.
Predatora.
Predatora, bo przy, przy dużym wietrze, jak gdzieś to słyszalność jest taka słaba i to nie ma co kombinować jakimiś tam szyperskimi wabikami, czy czym tam wymyślanymi, tylko predator, predator. Później dopiero jak jest predator, odczekać i później można wziąć tego, już tego małego, gdzie go tu mam? No tu go włożyłem. Tego malutkiego, o, bardzo dobry wabik. Taki zwykły wabiczek. I później można dobawiać. Tak. Ale z, z, zasadniczo, no gdzie go schowałem, tu go mam. O, to jest, to jest klucz. Tak?
Czyli mówisz, że to najlepiej.
To jest tak, przy wietrze tak. Zdecydowanie tak, przy wietrze.
No nie, no nie będziemy pokazywać. Po co tajników nie można zdradzać tutaj ten.
Wszystko mogę pokazać, bo później jeszcze, jeszcze mamy jedno wyjście.
No słuchajcie, tam z tyłu mamy takie audytorium, które ciągle pokrzykuje. Pokaż, jak ty wabisz tego. Wszyscy chcieliby od razu znać, poznać całe tajniki.
A tu jest zwykły, zwykły, zwykły wabik, bardzo prosty, skuteczny, o. I nie ma co więcej się produkować.
Słuchaj, gratulacje, Darz Bór.
Nasz ból.
Jako że po rannym wyjściu mamy przerwę na posiłek i regenerację, mamy czas, aby zadać parę pytań samemu organizatorowi drugich dolnośląskich mistrzostw w wabieniu drapieżników.
Grzegorz, to już druga edycja tej imprezy. Powiedz, jak zorganizować taką imprezę?
No, trzeba mieć trochę chęci, yy, znajomych wśród kół, bo bez tego się nie da. Wsparcie yy, w zarządzie okręgowym i można próbować.
Na jakim terenie jesteśmy i gdzie polują koledzy?
Yy, znajdujemy się w tej chwili na terenie ośrodka hodowli zwierzyny w Złotówku. Koledzy polują w okolicznych kołach.
W promieniu do trzydziestu kilometrów od tego miejsca. Chodzi o to, żeby jakby dojazd do łowiska nie zajmował zbyt wiele czasu.
Y, Jakie to są koła, na których terenach polujemy?
Koło łowieckie Diana Trzebnica, koło łowieckie Leśnik Wrocław, Sokół Oleśnica, Remiza Wrocław, Krzyżówka Wrocław i O H Z Złotówek.
Powiedz, jaka jest formuła e, tego typu zawodów?
Formuła niezmienna od dziesięciu prawie lat wszystkich mistrzostw w wabieniu drapieżników polega na tym, że należy lisa czy drapieżnika zwabić na odległość strzału śrutowego i tylko takie drapieżniki liczą się do konkursu. Nie strzelamy do drapieżników kulą po to właśnie, żeby podnieść poprzeczkę i uatrakcyjnić te mistrzostwa. O zwycięstwie decyduje ilość pozyskanych lisów. Jeśli ilość lisów jest taka sama, ilość liszek, które są wyżej punktowane. No i jeśli ilość lisów czy drapieżników jest taka sama, wtedy decyduje czas pozyskania pierwszej sztuki.
Powiedz, na co koledzy mogą polować, bo rozumiem, że każdy z nich dostaje zezwolenie na odstrzał, ma wpisaną konkretną zwierzynę, więc co to jest?
Tak, yy, zgodnie z regulaminem polowań są to drapieżniki, na które możemy polować w lutym. Lisy, jenoty, kuny, norki. Eee, i tak.
I tyle. Yy, powiedz, yy, mamy kilku zawodników, kilkunastu, skąd przyjechali?
Eee, w tym roku mamy dziesięciu zawodników e, z różnych regionów kraju. Są koledzy z Nowego Sącza, e, z Legnicy, z Głogowa, no i tutaj z okręgu dolnośląskiego, z Leszna, także, także rozmaity przekrój, jeśli chodzi o pochodzenie naszych zawodników.
Cała baza wypadowa znajduje się w?
W Złotówku. Jesteśmy w ośrodku hodowli zwierzyny w Złotówku na terenie, który jest własnością Uniwersytetu Przyrodniczego. To jest ośrodek badań zwierzyny. Jak widać tutaj są różne gatunki, jelenie chore, sarny, dziki, które gdzieś tam z różnych przyczyn nie mogą w naturalnym środowisku funkcjonować, więc miejsce jakby też klimatem odpowiada tej formule tych zawodów.
Jak długi czas mają myśliwi na polowanie? Czy polują cały czas, czy są z przerwami, czy jest jeden wyjazd do, do łowiska, czy jest kilka?
Polujemy w określonych godzinach. Wieczorne wyjścia są od godziny czternastej do godziny dziewiętnastej, tak sobie to ustaliliśmy. Ranne wyjście od godziny szóstej do dziesiątej. No i tylko i wyłącznie w tym czasie można zgłaszać pozyskane sztuki do mnie bezpośrednio. Tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, decyduję W wielu przypadkach czas zgłoszenia, więc ten telefon po pozyskaniu od myśliwego jest często bardzo emocjonujący i tam słychać, że ten myśliwy świeżo tego lisa yy, upolował i jakby tą radość też w tym telefonie czuć.
Czy zdarza się tak, że któryś z zawodników zostaje bez lisa, to znaczy nie upoluje go, bo tutaj w końcu sami fachowcy, najlepsi wabiarze?
Nawet wśród najlepszych wabiarzy takie sytuacje zdarzają się często. Często ten lis jest po prostu sprytniejszy. Na, na różnych mistrzostwach te wyniki, jeśli chodzi o pokot, są rozmaite. Bywało tak, że w ciągu tych trzech, czterech wyjść pozyskiwano tylko kilka sztuk drapieżników, natomiast bywały i rozkłady, gdzie kilkadziesiąt lisów znajdowało się na pokocie. No ale tu bardzo dużo zależy też od pogody, czasu w sezonie, kiedy te mistrzostwa są organizowane, no i łowisk. Na to też jakby trzeba zwrócić uwagę.
Powiedz, jak wystartować w takich e, zawodach? E, kto może się zgłosić?
Na zawody może się zgłosić każdy. Jako klub wabiarzy drapieżników ogłaszamy w Łowcu Polskim kalendarium wszystkich mistrzostw, które są rozgrywane na przestrzeni roku. E, oczywiście ogłoszenia na Facebooku i w internecie, także jeśli ktoś ma chęć, to na pewno o mistrzostwach się jest w stanie dowiedzieć. No i wystarczy wysłać zgłoszenie, czy mailem, czy zgłosić się telefonicznie. Należy być oczywiście członkiem Związku, Polskiego Związku Łowieckiego. I tak naprawdę nic więcej nie stoi na przeszkodzie, żeby wziąć w tych mistrzostwach udział. Nie trzeba umieć wabić. Wielu kolegów przyjeżdża po to, żeby nauczyć się tego od bardziej doświadczonych wabiarzy. No i w związku z powyższym jakby ta szlachetna sztuka wabienia zwierzyny gdzieś tam jest przez nas propagowana.
Wypoczęliśmy, podjedliśmy, czas na popołudniowo-wieczorne wyjście. Postanowiliśmy z kamerą i mikrofonem poprzeszkadzać innemu myśliwemu, koledze Piotrowi. Tym razem wabić będziemy nie w gęstwinie leśnej, ale na terenach odkrytych, polach i trzcinowiskach.
Piotr, dzięki, że zabrałeś nas ze sobą na to popołudniowe wyjście.
Nie ma sprawy.
Słuchaj, dlaczego wybrałeś tą remizkę?
Jest to okres jeszcze popołudniowy, z dala w miarę tak od budynków. Wiadomo, no to ludzie się w koło teraz jeszcze kręcą. Zobaczymy, co tutaj pozwoli nam ta remiska tu uzyskać wynik. Będziemy się starać kierować w kierunku bazy. Czym później, tym będziemy bliżej domu. I tak zaczynamy właśnie to odtąd, nie? Rano żeśmy tylko tutaj sprawdzili. Yy, Za dużo żeśmy tutaj nie ruszali wabiem lisa, no i teraz będziemy go próbować.
Powiedz, co za wabik będziesz używał, bo widzę, że masz... Yy...
No tylko gradatorek tam tylko i to wszystko, to co używam. Żadnych tam jakichś szczegółów, szczegółowych i innych tam wabików typu tam drewnianych, tego to nie, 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 nie używam.
Mówisz, on jest mega skuteczny.
Nie, bo każdy lis jest indywidualistą, każdy lis inaczej na to reaguje. Jeden reaguje na to, drugi reaguje na to i może być akurat dziś nieskuteczny. No.
Miejmy nadzieję,
Zależy od szczęścia i od, od, od lisów jak będą.
miejmy nadzieję, że będzie skuteczny. My będziemy szli za tobą, powiesz nam, gdzie mamy się ustawić. Chcielibyśmy być za twoimi plecami tak naprawdę cały czas. Postaramy się być cicho.
No jasne, cisza ważna, nie?
No dobra, to idziemy i nie gadamy.
No.
Ruszamy czujnym krokiem, starając się robić jak najmniej hałasu. Pogoda dopisuje, słońce świeci. Mamy nadzieję, że uda nam się dopaść rudego przecherę. Wchodzimy w trzciny. Piotr od razu zaczyna wabić. Wyjdzie lis? Nie wyjdzie? W wabieniu trochę przeszkadzają nam odgłosy prac gospodarskich z leżącej w oddali wioski.
A powiedz, bo widziałem, że przyszliśmy na miejsce i tak naprawdę ty od razu zacząłeś wabić, a jak jeździliśmy ze Sławkiem Pawlikowskim, to on zawsze trochę odczekiwał, uspokajał, to ty inną taktykę stosujesz.
Nie zawsze tak jest. Jeżeli jest, no, piły już chodzą, jak my tu już praktycznie przyszliśmy. No i nie było co dłużej czekać.
Od razu zabieramy się do roboty.
Tak, od razu zabieramy się do roboty i też dużo tutaj tej trzciny nie mamy, żeby tak tego, ale ludzie jak widać tu pracują i trzeba to uszanować.
Zmieniamy miejsce. Będziemy, będziemy za twoimi plecami zaraz.
Zmieniamy miejsce. Tak, miło mi będzie.
Samochodem podjechaliśmy na kolejne miejsce. Tu spotkaliśmy naszego podprowadzającego.
Kolega jest podprowadzającym.
Tak, jestem podprowadzającym.
I wspomaga kolega tutaj, jakby lis gdzieś tam zwiał na bok, to będzie kolegi jakby pozyskanie dodatkowe.
Oczywiście.
A na jakim terenie polujemy?
To jest obwód Dobroszyce.
Koło łowieckie?
Koło Remiza przy Uniwersytecie Przyrodniczym.
Czy wczoraj coś, jak kolega jeździł z Piotrem, coś się udało ustrzelić?
Wczoraj nie, ale dzisiaj rano osiągnęliśmy cel i jest lis jeden na pokładzie.
No to super. No widać, że praca podprowadzającego też jest bardzo ważna.
Każda praca w takim zespole jest ważna.
Dobra, to idziemy popolować.
Ruszamy przez porośnięte suchą, wysoką trawą łąki. Czy gdzieś tu może czaić się lis? Powabimy, zobaczymy. Na razie trzeba znaleźć dogodne do obserwacji i ewentualnego strzału miejsce.
Piotr szuka dobrego miejsca po to, aby usadowić się tak, żeby nie przeszkadzało ani słońce, ani wiatr i żebyśmy mieli możliwość podglądu na całą okolicę. Idziemy za nim, bo jest bardzo wybredny, a jak znajdzie to miejsce, to pewnie strzeli lisa.
Po paru chwilach Piotr znajduje odpowiednie miejsce i przyczaja się bystry niczym wygłodniały ryś. Chwila ciszy, przygotowanie broni i zaczynamy wabienie. Na razie spokojnie i pusto. Zaraz, zaraz, był, był lis, ale mignął przez ułamek sekundy, zanim nasza kamera zdołała go uchwycić. Nie zdołał go uchwycić także nasz myśliwy. Niestety, rudzielec był za szybki i za daleko.
Piotr, co tu się wydarzyło?
No jak żeśmy zauważyli, nie? Tam w oddali jakieś osiemdziesiąt metrów, dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy lis naszedł na sarny, czy sarny na lisa, jak był przeskoczenie przez tą kąpkę trawy tam. No i wabiliśmy na myszkę i bez efektu jakoś. Gdzieś albo się spłoszył tych saren i, i zrezygnował tutaj z tego przywabiania do nas, żeby się tutaj zbliżyć. No i próbujemy dalej.
Robi się późno, mamy coraz mniej czasu, więc szybko zmieniamy miejsce.
To ostatnia szansa, żeby ustrzelić lisa jeszcze po widnemu, kiedy jest jeszcze światło. Jak widzicie, słońce już zachodzi. Tak naprawdę mamy kilkanaście minut, bo nasza kamera przestanie widzieć. Może przełączymy się jeszcze na podczerwień, żeby zobaczyć, czy coś się uda zdziałać. Natomiast no, mamy ciśnienie na to, żeby pozyskać tego lisa. No i Piotr robi wszystko, co może. Idziemy za nim. Może będzie dobrze. Piotr ukrył nam się pod drzewkiem na samym środku takiej małej remiski. My też przycupniemy za nim, żeby nie płoszyć lisa. Zobaczymy, jak on tutaj go przywabi.
Słońce zachodzi, a my ukryci w krzakach obserwujemy, jak Piotr dalej próbuje przywabić wiedzionego instynktem drapieżnika lisa. Ale ten okazuje się wyjątkowo wybredny tego wieczoru.
Robiło się coraz ciemniej, aż w końcu słońce całkowicie zniknęło za horyzontem i zapadł zmrok. Przełączyliśmy kamerę na tryb noktowizora i zaczailiśmy się w wysokich trawach. Piotr ostatni raz tego dnia sięgnął po wabik. Niestety lisy były albo za daleko, albo były głuche. I w ten oto sposób musieliśmy pogodzić się z tym, że z wieczornego wabienia wróciliśmy do bazy bez zdobyczy. A na miejscu czekali już pozostali myśliwi dzielący się swoimi przeżyciami z polowania. Po chwili udaliśmy się na uroczysty pokot, żeby sprawdzić, jakie były owoce drugich dolnośląskich mistrzostw w wabieniu drapieżników.
Tak jak e, widzimy, na pokocie znalazło się osiem lisów. W związku z powyższym proszę o uhonorowanie pozyskanej zwierzyny e, sygnałem lis na rozkładzie.
Osiem lisów, no nieźle. Co ciekawe, sygnaliści poza grą także zaśpiewali.
Chytrusek chodził tu, chodził tu, chodził sobie tam i tu, chodził tu, chodził tu, chodził sobie tam i tu. Strzał już leży tu przed nami pokotem.
Po pokocie udaliśmy się na myśliwską biesiadę, podczas której będziemy wspominać minione łowy i planować kolejne wyprawy ze strzelbą na rudego przecherę. Tak jak nasi ojcowie i dziadkowie, i ich dziadkowie, i tak jak kiedyś będą polować nasi wnukowie, bo tak to już jest w świecie drapieżników.
Drugie dolnośląskie zawody wabiarzy o Złoty Kęs właśnie dobiegają końca. Za nami trwa jeszcze rozdanie nagród dla wszystkich uczestników. No cóż, fajnie spędzone dwa dni, osiem pozyskanych lisów, pełne zaangażowanie wabiarzy w to, co robią i naprawdę fantastyczna atmosfera. Żegnamy się z Dolnym Śląskiem, wracamy do Szczecina, robić kolejne fajne programy dla Was. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Darz Bór.